Ale przepraszam, jaka dostawa, jakie wojanki? Przecież ja nic takiego nie zamawiałam, ja nie wiem, o co chodzi.
No proszę pani, tu jest dostarczone i trzeba mi za to zapłacić. Na pewno się nie pomyliłem.
To moja paczka, to dla mnie, to ja zamawiałem te wojanki.
Tyle skrzynek, ale co to są w ogóle te wojanki?
To są takie świetne napoje, Werka, dam ci potem spróbować. Ile mam panu za to zapłacić?
100 kitcoinów się należy.
Dobra, trochę dużo, ale dobra, masz pan, proszę bardzo i dziękuję za przyjemną dostawę.
Tylko
Dziękuję, do widzenia, miłego dnia, cześć.
100 kitcoinów za jakieś napoje?
To jest normalna cena, przecież to są wojanki, ty nie wiesz, co to jest, patrz, cała skrzynka wojanków, w końcu będę miał co pić.
Ej, co to jest? Czemu wy tak krzyczycie? Czemu mnie obudziliście o takiej godzinie?
W takiej godzinie, <laughs> jest godzina 11 już, patrz, co zamówiłem, całe skrzynki wojanków, tych pysznych nowych napoi wojana.
Wojanków, ale one aż tak ci zasmakowały?
Tak, tak, tak.
Cała jest normalnie skrzynka i co to jest?
No to są normalnie najlepsze napoje na świecie, wy jeszcze nie piliście tego?
No nie, ale nie chcę wiedzieć, ile za to dałeś.
No właśnie nigdy.
No to weźcie sobie jeden napój i zobaczcie, jak to się wypije, no to patrzcie, co się dzieje. O, macie więcej siły! To są genialne napoje, widzowie, muszę ich pić o wiele więcej.
A no faktycznie trochę, no ale ani one jakieś bardzo pyszne, ale no i co, no ale wcale tej więcej siły nie mam, no.
Jak nie pyszne, to są przepyszne napoje. Ja zabieram je wszystkie do domku i idziemy do środka. W środku wam pokażę, co to tak naprawdę znaczy. Mówię wam, wojanki to jest najlepszy napój. Nie dość, że dostarcza dużo energii, no to jak się go pije tak dużo, to się ma o wiele więcej siły.
Jakoś dziwnie się zachowujesz, nigdy nie widziałem, żeby aż tak ci coś smakowało.
O co ci chodzi? Jestem może uzależniony od wojanków. Nie, nie, to ty masz w ogóle problem.
Dobra, nie bij mnie, dobrze, dobrze rozumiem, no.
To w porządku, jakoś dziwnie się zachowujesz.
No. Dajcie mi spokój, dajcie mi w spokoju pić moje wojanki i się do mnie już nie odzywajcie, bo mnie denerwujecie.
No ale może już za dużo na dzisiaj tych wojanków, co?
Nie, wcale nie jest za dużo, wypiłem dopiero 4, a poza tym nie po to kupiłem sobie 200 wojanków, żeby teraz na nich oszczędzać. Idę do pokoju do góry i idę sobie pograć na kompie. A właśnie, Szymek, mogę skorzystać z twojego komputera?
Za jednego wojanka.
Dobra, dobra.
Nie no, Szymon, no nie będziemy tego pić.
No czemu nie? Pij! Pij to, to jest cudowny napój!
Nie, nie, ja nie dam się w to zamieszać. Nie, nie będę tego piła.
To nie, nie wiesz, co tracisz. Nie wiem, o co im chodzi, przecież to są przepyszne napoje. Wiadomo, że jakby się ich piło za dużo, to mógłby być jakiś problem, ale ja piję naprawdę mało, tego nie ma dużo. Dobra, idę sobie pograć na kompie i popijać wojanka. O, jeszcze jeden wojanek przed snem, dobra, będzie się jeszcze lepiej grało.
Ej, Dawid, Dawid!
Ej, Dawid!
Co? Co? Co chcecie ode mnie?
Idziesz z nami na rowery?
Chodź na rower.
Na co? Na rower? Chyba zgłupieliście, ja mam ważniejsze rzeczy do roboty niż jeżdżenie na jakimś rowerze.
Ale jest bardzo ładna pogoda, jest przepiękny zachód, zobacz.
No nie, no. No cieplutko, chodź, zobaczymy zachód słońca.
Znaczy, fajne rowery, ale jak mam być z wami szczery, to wolę się chyba napić wojanka i sobie pograć na kompie jeszcze trochę.
No nie, no ale przecież możesz pić sobie wojanki i jeździć na rowerze.
Nie, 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 mi się nie chce w ogóle. Jak ja piję, to mi się nie chce w ogóle jakby, wiecie, ruszać.
No jak to ci się nie chce? Ty cały dzień nie masz dla nas czasu przez te wojanki.
No weź. No to jak nie chce ci się jeździć podczas picia, to nie pij najlepiej tych wojanków.
Nie, nie. Nie, to jest w ogóle nieprawda. Ja idę sobie pograć na kompie i zobaczymy się jutro, dobra? Bo dzisiaj mi się nie chce w sumie.
Dobra, pa.
Na razie. O co im chodzi w ogóle? Czemu ja mam teraz jeździć na rowerze? Wolę sobie w ogóle pograć na komputerze i nie wiem, wypić sobie wojanka. Dobra, mega dziwne, idę grać dalej. A ja całą noc nie spałem. A nie spałem całą noc. Co tam u was? Co jemy na śniadanie?
Dlaczego nie spałeś?
No na razie to nic.
Czemu nie spałem? No bo grałem na kompie, a w ogóle macie ochotę na wojanka? Zostało mi jeszcze trochę, trzymajcie na napój. Na poranek,
O, dzięki.
Nie, nie mamy ochoty, chcieliśmy zjeść coś na śniadanie, a nie te wojanki.
idealnie. No to zaraz coś...
No nie najemy się przecież wojankiem.
No to zaraz sobie coś zamówimy, jakiegoś hamburgera albo coś, mam straszną ochotę i w dodatku bym sobie to zapił <laughs> haha, wojankiem.
Na śniadanie?
No, a jaki problem? Co, nie lubisz hamburgerów?
Jest 8 rano.
No lubię, ale nie na śniadanie.
No i co z tego, że jest 8 rano? A co, hamburgera nie można zjeść o 8 rano? Nie róbmy z tego przesady! Tylko właśnie, kto pójdzie do sklepu po jakieś rzeczy, bo mi się strasznie nie chce, jestem w ogóle jakiś taki ociężały.
No coś faktycznie się zgrubło, Dave'o.
Co?
No, taki coś napochnąłeś troszeczkę.
Jak z grubo? Przecież mam taki sam brzuch jak wy. No dobra, może trochę mi wystaje, ale to dlatego, że ja dużo wojanków wypiłem i to może dlatego, ale to nie...
No to może lepiej to rozchodź i idź do sklepu po produkty, co?
<laughs> Nie, wiecie co? Mi się strasznie chce iść spać. Ja chyba się położę do łóżka. Wy pójdźcie sobie coś zjeść.
Nie, nie.
No dobra, jakoś taki dziwny się stałeś, ale dobra, dobranoc o 8 rano.
To my idziemy, pa.
Ja nie wiem, pa. O nie, znowu jest wieczór, a mi został już tylko jeden wojanek. Jak ja mam przetrwać niby kolejną noc? O, właśnie, ej, mam do was pytanie. Czy wy możecie pójść mi do sklepu po jakieś wojanki?
Co ci się stało?
Co ty taki duży?
Co mi się miało stać? Dobra, wygląda może nie najlepiej, ale to przez to, że wypiłem trochę tych wojanków, ale to nie jest ważne, pójdźcie mi do sklepu, jest, jak ja się męczę, jak ja chodzę.
Nie no, sam sobie idź, to co my jesteśmy?
Co?
Cały dzień chodziliśmy.
Nie, nie będziemy ci chodzić po żadne wojanki.
No proszę was, został mi tylko jeden, no przecież nie jest daleko do sklepu, wystarczy przejechać się trochę.
No to idź się przejść, no i co ci to szkodzi? My cały dzień nie było nas w domu, a ty sobie siedziałeś tutaj, grałeś i piłeś te wojanki.
Samemu w nocy? A co jak mi się coś stanie?
Nic ci się nie stanie.
Spokojnie, o to się nie bój.
No dobra, no to chyba idę. Muszę zejść po schodach.
No na razie.
A się zmęczyłem. Dobra, idę do sklepu. A gdzie ten sklep? Jak daleko? Nie, jeszcze taka późna pora. Nie wytrzymam.
Ej ty! Kasa już! Kasa!
Kim ty jesteś? Bandytą? Chcesz mnie napaść?
Dawaj kasę! Tak, napad, to jest napad, dawaj kasę!
Nie mam pieniędzy, dobra, uciekam!
Chodź tu!
Uciekam! Ja nie jestem w stanie uciec nawet przed bandytą! Dobra, dam ci moje pieniądze, nie mam dużo, mam tylko tyle pieniędzy, <laughs> nie mam nic więcej, serio!
Dobra, sam tego chciałem, uciekam stąd, nara i...
On mnie kompletnie okradł, nie mam ani jednego grosza już! Został mi tylko jeden wojanek, ale ja nawet... O, jak się jeszcze zmęczyłem, dobra, wracam do domu, to jest bez sensu. O, w końcu doszedłem do mojego domu, ale się zmachałem. O, która godzina?
Gdzieś ty był?
Gdzie ty byłeś?
Rano!
No, dopiero przyszedłem właśnie, ze sklepu wróciłem. Jest już ranek?
Minęło 12 godzin, cała noc.
Ty do sklepu! To jest 100 metrów!
Sklep jest za rogiem.
To jest 100 metrów!
No dobra, trochę wolno chodzę, nie widzicie tego? No nie mam takiej prędkości jak wy, ja już jestem w trochę podeszłym wieku, a poza tym okradli mnie! Jakiś bandyta na mnie napadł z pistoletem i chciał mi zabrać wszystkie pieniądze, no i zabrał, bo nie miałem jak uciec, bo...
A, miałam nadzieję, że chciał ci zabrać wszystkie wojanki, tak
No widzisz.
Nie, właśnie nie miałem ani jednego wojanka, no już nie miałem mu nawet co dać.
szczerze. I nie kupiłeś?
No nie kupiłem, bo nie mam, a tak mi się chce pić, nie wytrzymam zaraz.
No, znalazłam, leżał tam u ciebie.
Uff. Masz więcej? Masz tego więcej? Daj mi więcej, pójdź...
No nie, nie jeden, przysięgam, był tylko jeden.
Puść mi, dobra!
Ja chcę pipka, jak chcesz.
Nie chcę tego, daj mi wojanka, nie jakiegoś pipka! No dobra, weźcie, proszę was, zawieźcie mnie do sklepu, ja wam oddam wam pieniądze.
Ale... Nie, my mamy już tego po prostu dosyć. Ty sobie cały czas te wojanki pijesz. Poradź sobie sam.
Nie mogę, co za bezsensowne rodzeństwo, czemu nie chcecie mi pomóc w takiej ciężkiej sytuacji? Dobra, idę.
Bo zgrubło ci się przez te napoje.
Nieprawda, to jest kłamstwo, wyglądam dalej tak samo dobrze jak kiedyś. Dobra, idę sam do tego sklepu jeszcze raz. Patrzcie, tam jest sklep, tam na pewno mają jakieś wojanki, ale ja nie mam żadnych pieniędzy, mam dosłownie zero. Zostaje mi tylko jedna opcja, napaść na ten sklep, bo bym miał szczęście. Tutaj są kamery, dobra, będę musiał to zrobić bardzo szybko. To jest na... Tutaj nikogo nie ma. Dobra, mam okazję, teraz szybko! Gdzie tu mogą być? O, są! Ale jackpot! Dobra, biorę wszystko, biorę wszystko, wszystkie wojanki, wszystkie. Dawajcie mi to wszystko. Ale tego jest dużo, patrzcie, będę mieć przynajmniej jednego staka wojanków. Dobra, biorę to dosłownie każdy napój. Szybko, bo mnie kamery zobaczą, muszę szybko <laughs> dostać. O, atak kaszlu. O, te wojanki źle coś ze mnie działają, ale dobra. Mam 56, o, głód ustał, dobra, muszę wrócić do domu. Tylko teraz znowu tą całą drogę pokonać. Może usiądę sobie po prostu tutaj, bo jest tutaj wygodniej. Tutaj sobie trochę napiję się wojanka, dobra, jest ładny klimat. Tylko pytanie, o, tutaj nikogo nie ma na pewno, nikt mnie nie przejedzie, dobra, o, mogę sobie tutaj leżeć. O, ale już dużo wypiłem tych wojanków, trochę się źle czuję, nie najlepiej w sumie.
Tak?
Dawid, co ty tutaj robisz?
Co wy tu
Co się dzieje z tobą?
Czemu ty leżysz na podłodze na chodniku?
robicie? No po prostu piję sobie wojanki, nie widzę w tym nic złego, nie? Trochę, o, za dużo chyba ich wypiłem i trochę się niedobrze czuję w sumie.
Nie, ładuj się do auta, zawieziemy cię do domu przecież.
Siadaj do auta.
To chyba trzeba jechać do szpitala.
O, nie, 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 zabierzcie, o, taka pozycja mi pasuje. Zawieźcie mnie do domu, no, zawieźcie, bo mi się to iść, o, to bym szedł kolejne 3 dni, bo to wiecie, wolniej się chodzi po tych wojankach, bo to się tak kurczę ciężkim, ociężały jakiś jestem od tego cukru chyba, tutaj w lewo, o, no i pięknie.
O, domyślamy się.
Nie, jesteś podejrzany. Wydaje mi się, że powinieneś, nie wiem, wyczyścić toksyny z siebie.
Co ty mówisz? Przecież to tylko wojanki, przecież to jest zwykły słodki napój, nawet nie jest gazowany, to jest całkowicie zdrowe.
Ale za dużo cukru wypiłeś. Przecież wypiłeś chyba 200 butelek tego.
O. Dobra, nie gadajcie tyle, idę sobie na komputer, bo nie chce mi się, albo nie, wiecie co?
Nie, nie.
Dzisiaj to już się położę do łóżka, dobra, tylko dajcie mi ten spokój, dobra, cześć. O, pora się położyć, widzowie, dobra, jeszcze jakiś wojanek dla smaku i dobra, mogę iść się położyć spać. Ale się źle czuję, Wera, Szymek, pomóżcie mi szybko! Ale ja się fatalnie...
Co on znowu chce?
Co się stało?
Słuchajcie, co?
Co się... Aaaa!
Co? Co? Jak ja wyglądam fatalnie?
Jezu! Co ci się stało?
Nie wiem, nie wiem, to chyba przez te wojanki, proszę, zabierzcie mnie do szpitala, oni mnie muszą zreanimować tam.
Wera, nie ma czasu, jedziemy!
Dajcie, poczekajcie na mnie, bo mi się tak ciężko chodzi po tych wojankach, nie potrafię w ogóle szybko się ruszać.
Wera, idź po niego!
Czekajcie, idę, idę. Idę, o, to schody ciężkie!
Szybko, szybko, Musimy się pośpieszyć.
O, dobra, dobra, jestem już. O, dobra, człowiek się rozsiadł.
Szybko!
Jedźcie od razu do szpitala, bo nie czuję się za dobrze. O, dawajcie szybko, tak mnie boli brzuch po tych wojankach. Zaprowadźcie mnie do szpitala i możecie jechać do domu.
Szybko, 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 szybko!
O, idę.
Już idziemy, już idziemy.
O, jestem, dzień dobry,
Dzień dobry.
Dobry.
Dobra, dzięki, dzięki, że mnie przywieźliście, możecie jechać do domu. Jak coś, przyjdźcie do mnie.
Jak coś, to dzwoń.
No, dobra, no to daj znać, no pa.
Przyjdźcie do mnie za tydzień. Ale się kompletnie fatalnie czuję, oby lekarz szybko mnie tutaj naprawił.
O, hej Dawid, co, jak się czujesz?
O, siema, już jesteście.
Co tam?
No, już jest wszystko git, już tydzień. Dzisiaj wychodzę w ogóle ze szpitala. Wypisuje mnie już lekarz, już wszystko jest git.
No to bardzo dobrze, no widać, o wiele schudłeś bardziej niż ten tydzień temu, to po prostu.
No, o wiele lepiej wyglądasz.
Tak, za dużo wypiłem tych wojanków i niestety musieli mi je wszystkie usunąć, było ich za dużo. W moim organizmie było 20 litrów wojanka, czaicie to?
No ale przecież mówiliśmy ci o tym.
No.
No ja wiem, ale no po prostu nie posłuchałem się i tak dobrze mi się je piło, że chciałem pić ich jeszcze więcej, więcej, więcej.
Następnym razem słuchaj się nas i nie pij aż tyle wojanków.
Następnym razem kupię sobie wojanka, ale jednego, albo maksymalnie 4, a nie może od razu 500.